Nie wiesz, który gadżet Samsunga jest dla Ciebie? Porównujemy Samsung Galaxy Fit trzy, Galaxy Watch Ultra i Galaxy Ring. Samsung Galaxy Fit trzy to opaska sportowa. Lekka, cienka i bardzo wygodna. Śledzi kroki, sen, puls, poziom stresu, a także saturację krwi. Wbudowany akcelerometr i żyroskop umożliwiają automatyczne wykrywanie aktywności. Bateria? Nawet trzynaście dni bez ładowania. To idealny wybór dla tych, którzy chcą monitorować podstawowe parametry bez zbędnych dodatków. Galaxy Watch Ultra to zaawansowany smartwatch dla aktywnych. Duży ekran o jasności trzech tysięcy nitów jest czytelny nawet w pełnym słońcu. Zaawansowane funkcje zdrowotne umożliwiają wykonanie badania E K G, a także mierzą skład ciała, tętno, sen i poziom stresu. Tryby sportowe pomagają w różnych rodzajach treningu. Od triatlonu przez wspinaczkę po nurkowanie i inne wymagające aktywności. Pojemna bateria działa nawet do stu godzin w trybie oszczędzania energii. Galaxy Ring to subtelny i lekki pierścień dla tych, którzy cenią komfort i prostotę. Waży zaledwie trzy gramy, a mimo to monitoruje tętno, sen, temperaturę ciała i poziom stresu. Zebrane dane trafiają do aplikacji Samsung Health w formie prostych podsumowań. Pierścień nie ma ekranu, nie rozprasza uwagi i na bieżąco monitoruje Twój organizm przez całą dobę. To idealny wybór dla tych, którzy chcą dbać o kondycję i zdrowie bez potrzeby noszenia zegarka. Szukasz gadżetu, który dotrzyma Ci kroku w codziennej aktywności? Galaxy Fit trzy to lekka opaska idealna na co dzień. Galaxy Watch Ultra zaawansowany smartwatch dla aktywnych, a Galaxy Ring eleganckie rozwiązanie dla minimalistów. Każdy z nich odpowiada na inne potrzeby. Wybierz ten, który pasuje do Ciebie. Zobacz więcej na euro kropka com kropka p l.